I możesz być tego pewien jak w banku. Zgodnie z prawem tego stanu, zgodnie z prawem w Kalifornii, Nick Reiner nie jest winny morderstwa. Wydrukuj to.
Wydrukuj to. Mocne słowa po tym, jak Nick Reiner pojawił się dziś w sądzie oskarżony o zabicie swoich rodziców, legendy kina Roba Reinera i swojej matki, Michaliny. Law and Crime było na sali sądowej i po raz pierwszy zobaczyliśmy Nicka Reinera od czasu jego aresztowania w zeszłym miesiącu. Przełomowe wydarzenie, które miało miejsce na sali sądowej, może zmienić przebieg obrony Nicka. Zajmujemy się sprawą przedstawioną przez Law and Crime. Jestem Chris Stewart. Zaskakujący zwrot w sprawie o morderstwo Nicka Reinera miał dziś miejsce na sali sądowej w Los Angeles. I wydarzyło się to bardzo szybko. trzydziestodwulatek oskarżony jest o dwa morderstwa pierwszego stopnia i brutalne zabicie rodziców. Uznany reżyser, prawdziwa legenda Hollywood, Rob Reiner oraz jego matka, fotografka i producentka, Michelle Singer Reiner, zostali znalezieni martwi w domu w Brentwood w Los Angeles czternastego grudnia. Prokuratorzy twierdzą, że para miała wiele ran kłutych, a zarzuty dotyczą wielokrotnego morderstwa. Jeśli Nick Reiner zostanie skazany, grozi mu dożywocie bez zwolnienia warunkowego lub kara śmierci. Oba te wyroki są możliwe. Dzisiejsza rozprawa nie dotyczyła szczegółów ani zeznań, bo zanim Reiner je złożył, jego obrona się rozpadła. Znany adwokat Alan Jackson zrezygnował. Facet stojący obok niego podczas pierwszych przesłuchań wszedł do gabinetu sędziego, a potem wrócił i ogłosił, że wycofuje się ze sprawy. I tak po prostu Reiner został przekazany obrońcy z urzędu, a przesłuchanie zostało odroczone. Stało się to po tym, jak Reiner zrzekł się dziś prawa do przesłuchania. Nastąpił zaskakujący moment. Przed sądem Jackson podszedł do mikrofonów i wygłosił oświadczenie, które było równie dramatyczne, co przemyślane. Zdanie natychmiast rodzi pytania, dokąd zmierza ta linia obrony.
I możesz być tego pewien jak w banku. Czy to jest zgodne z prawem tego stanu? Zgodnie z prawem w Kalifornii Nick Reiner nie jest winny morderstwa. Wydrukuj to. Wydrukuj to.
Oto skrócona wersja tego, jak trafiliśmy dziś do tej sali sądowej. Reiner został zatrzymany kilka godzin po tym, jak miał dźgnąć nożem swoich rodziców, reżysera Roba Reinera i producentkę Michelle Singer Reiner. Rzekomo dźgnął ich wielokrotnie w domu, w którym mieszkali od dziesięcioleci, w dzielnicy Brentwood w Los Angeles w grudniu.
Następnego dnia prokurator okręgowy Los Angeles działał stanowczo. Dwa zarzuty morderstwa pierwszego stopnia oraz szczególne okoliczności wielokrotnego zabójstwa. Grozi za to dożywocie bezwarunkowego zwolnienia lub kara śmierci. Na tym etapie nie znamy motywu. Do tej pory nie podano żadnego motywu do publicznej wiadomości. Nie ma żadnego wyjaśnienia, co według prokuratury wydarzyło się w tym domu. Nie znamy powodu. Nick również od tamtej pory przebywa w areszcie bez możliwości wyjścia za kaucją. I w kolejnych dniach jedna rzecz od razu rzuciła się w oczy. To jego wybór adwokata, a właściwie na tym etapie byłego adwokata. Ponieważ Alan Jackson, znany adwokat, jedna z największych postaci w świecie obrony sądowej, pojawił się w sądzie w imieniu Nicka, co naprawdę wskazywało, że ta sprawa będzie bardzo zaciekle broniona. Nick nie przyznał się do winy. Jego przesłuchanie już raz odroczono, a Jackson poinformował sąd, że z powodów medycznych jego klient nie uczestniczy jeszcze w postępowaniu. Przed ważną dzisiejszą aktualizacją w sądzie. Myślę, że ważne jest, aby porozmawiać o obawach, które ludzie podobno mieli wobec Nicka Reinera, jeśli chodzi o jego wieloletnie problemy z uzależnieniem, a także o jego zdrowie psychiczne. W tygodniu po aresztowaniu Nicka pojawiło się wiele historii na temat jego dziwacznego zachowania. Rob i Michelle Reiner zostali poprzedniej nocy znalezieni martwi, zadźgani na śmierć w swoim domu w Brentwood w Los Angeles, gdzie mieszkali od dekad. Hollywood Reporter opublikował bardzo szczegółowy artykuł o przyjęciu świątecznym w domu Conana O'Briena. Komik, gospodarz talk show emitowanego późno w nocy, przyjęcie, na którym było mnóstwo gwiazd z najwyższej półki. Więc Hollywood Reporter napisał, że Nick podchodził do ludzi na przyjęciu świątecznym u Conana i rzekomo domagał się, żeby powiedzieli, kim są i czy są sławni. Podobno podczas tej konfrontacji z Billem Haterem, która trafiła do artykułu, Nick się w niego wpatrywał. A Bill Hader uprzejmie próbował wybrnąć z tej bardzo niezręcznej i niepokojącej rozmowy, w którą został wciągnięty. Szczerze mówiąc, brzmi to tak, jakby to była bardziej konfrontacja. Bill Hader mówi Nickowi, że po prostu rozmawia z kimś innym, a potem Nick przez dłuższy czas się w niego wpatruje. Według tego artykułu w The Hollywood Reporter Nick zmagał się ze swoimi demonami. Co do tego nie ma wątpliwości. A jeśli chodzi o kwestię uzależnień, był otwarty na temat walk, które toczył od bardzo młodego wieku, przynajmniej od czasów, gdy był nastolatkiem. Ponieważ występował w podcastach i opowiadał o tym, jak był na odwyku dziesiątki razy, a nawet był bezdomny w kilku stanach. W swoich nastoletnich i być może wczesnych dwudziestych latach napisał film Być Charliem. Film ukazał się w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym roku i był luźno oparty na jego życiu. Opowiadał o chłopaku, który zmagał się z uzależnieniem od heroiny i bezdomnością. A film wyreżyserował jeden z najbardziej znanych reżyserów wszechczasów, reżyser stojący za. Gdy Harry poznał Sally, reżyserem filmu Ludzie Honoru był jego ojciec, Rob Reiner. Teraz, patrząc na ten film, szczerze mówiąc, nie ma on dobrych recenzji na Internet Movie Database.
Można zauważyć, że ten film, który Rob wyreżyserował po nakręceniu jednych z największych filmów wszechczasów, to był raczej wysiłek, by zbliżyć się do syna, który tak bardzo się zmagał, niż próba stworzenia kolejnego hollywoodzkiego klasyka.
Twoje dziecko. Jeśli twoje dziecko przechodzi przez trudny okres, wiesz, jako rodzic twoim głównym zadaniem jest zapewnić mu bezpieczeństwo.
Rob i Nick pojawili się razem, promując film Być Charliem, około dekadę temu. To fragment serii Build od America Online, który od tego czasu stał się wiralem na YouTube. Wciąż jest dostępny na YouTube. Nick i Rob podczas konferencji prasowych mówili o wspólnej pracy nad filmem i jej wpływie na ich relacje. Wygląda na to, że to było dla nich naprawdę ważne, że mogli teraz razem nad tym pracować. Po premierze tego filmu nie wyglądało na to, żeby Nick zrobił dużą karierę jako aktor, scenarzysta czy reżyser. Ale są też doniesienia nie tylko o zmaganiach Nicka z uzależnieniem, ale ostatnio podobno zdiagnozowano u Nicka bardzo poważne zaburzenie psychiczne. T M Z podało, że po tym jak Rob i Michelle Reiner zostali znalezieni martwi, u Nicka zdiagnozowano schizofrenię na kilka tygodni przed zamordowaniem jego rodziców. T M Z podało, że rozmawiało z osobą mającą bezpośrednią wiedzę o tym, jak Nick radził sobie w więzieniu po aresztowaniu za rzekome zabicie rodziców. W artykule napisano, że Nick był jak we mgle z powodu swojego stanu zdrowia i leków, które przyjmował. I ten raport stwierdził, że Nick w tym momencie nie pogrążał się w żałobie. Opierało się to na stanie zdrowia psychicznego Nicka opisanym w tym artykule. Teraz po rzekomych morderstwach swoich rodziców Nick podobno udał się do hotelu w Santa Monica, który znajduje się około czterech mil od domu jego rodziców w Brentwood. I podobno zameldował się w hotelu około czwartej rano, według doniesień medialnych. A następnego dnia rozegrała się przerażająca scena, ponieważ pokój był podobno cały we krwi. Personel wszedł do pokoju, by posprzątać go następnego dnia. Jednak według dużego raportu T M Z musimy to obserwować. Policja być może przeszukała ten pokój bez nakazu, co może rodzić pytania o to, czy to, co znaleźli w tym pokoju, będzie dopuszczalne w sądzie. Ale myślę, że jesteśmy jeszcze daleko od tego momentu w tej historii. Nick został aresztowany przez policję w Los Angeles około dwadzieścia jeden trzydzieści tego samego dnia, gdy odkryto ciała jego rodziców, znalezione około piętnaście zero zero, a Nick został znaleziony w pobliżu kampusu Uniwersytetu Południowej Kalifornii, w centrum Los Angeles. Był mniej więcej dwadzieścia cztery kilometry od domu swoich rodziców. National Broadcasting Company Los Angeles jako pierwsze zdobyło nagrania, na których Nick kupuje napój izotoniczny w sklepie. Następnie przeszedł przez ulicę, gdzie widać, jak podjeżdża policja i zabiera go do aresztu. I Nick od tamtej pory przebywa w areszcie i będzie tam pozostawał nawet po dzisiejszym wystąpieniu w sądzie. Ciągle czekamy, aż zostanie postawiony w stan oskarżenia i wciąż czekamy, aż złoży swoje oświadczenie.
Wobec tych bardzo poważnych zarzutów, z którymi się mierzy, że rzekomo zabił swoją mamę i tatę, czy zrobił to z powodu problemów z uzależnieniem, czy też istnieje jakiś motyw, o którym nie wiemy, albo czy było to wynikiem bardzo poważnych problemów ze zdrowiem psychicznym. To będzie coś bardzo istotnego do obserwowania, gdy ta sprawa będzie dalej toczyć się przez system prawny w południowej Kalifornii. To przygotowało grunt na dzisiejszy dzień w Los Angeles, gdy Nick Reiner ponownie trafił do sądu i spodziewano się jego formalnego oskarżenia. Zanim to się stało, wszystko się zmieniło. Jackson poprosił o rozmowę z sędzią w gabinecie, po kilku minutach wrócił na salę sądową. I tak to się stało.
Ja, w imieniu Mortona Jacksona Quinna, za zgodą i zrozumieniem pana Reinera proszę o wycofanie wpisu jego obrońcy. Po rozmowie w gabinecie sędziego wyjaśnienie przekazano sądowi. Na tym etapie pozostaje nam wycofać jego obrońcę i prosić o zaufanie. Biuro Obrońcy Publicznego zostało powiadomione, rozmawialiśmy z nimi, są tutaj, to ich personel, są gotowi przejąć sprawę. Rozumiem, że są gotowi do natychmiastowego wyznaczenia. Natychmiast.
Good morning, Your Honor. Kimberly Biuro Obrońcy Publicznego, zgadza się.
Tak więc sąd przejmie sprawę. Ta kancelaria zostaje zwolniona jako pełnomocnik, a sąd wyznacza Biuro Obrońcy Publicznego do reprezentowania. Pan Ryan to twój obecny pełnomocnik i adwokat w sprawach dotyczących przedmiotów i dokumentów.
Zdecydowanie się do tego zastosujemy. Kwestia została rozstrzygnięta.
Wysoki sądzie. Obowiązuje nakaz ochrony wydany przez sąd dotyczący postępowania z materiałem dowodowym. Nakaz ten pozostaje w mocy na razie. Przekażemy kopię nakazu i materiały dowodowe do Biura Obrońcy Publicznego.
Tak, sąd to zrobi.
Zarządzi ten nakaz. Pan Daly porusza słuszną kwestię. Jestem objęty nakazem ochronnym, aby nie udostępniać naszych materiałów dowodowych nikomu innemu, kto miałby zeznawać tych informacji, tylko pani Reed i jej biuru. Byłbym w pełni zgodny z nakazem ochronnym dotyczącym oskarżonego.
Nie ma problemu. Wierzę, że nakaz ochronny jasno określa, że obejmuje on firmę pana Jacksona, jak również każdego następcę. Teraz.
Dziękuję.
Widoki dostawcy na tym ekranie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Mówca.
Akta wracają do rejestru osób przeciwko Nickowi Reinerowi, sprawa dwadzieścia pięć C J C F zero osiem zero dziewięć osiem.
To zabawne.
Jestem Kimberly Fried z C M E, członkinią biura. Zadam kilka pytań.
Dziękuję.
To dla mnie jeszcze większy zaszczyt być tak reprezentatywnym.
Dziękuję.
Jesteśmy tu po raz ostatni aż do dwudziestego trzeciego lutego. Ten dzień to dwudziestego trzeciego lutego.
Dziękuję, będę współpracował z panną Green w sprawie jej materiałów dowodowych.
Przyjmuję zrzeczenie się dowodu zatytułowanego Twoje konstytucyjne i ustawowe prawa do szybkiego oskarżenia, panna Green. Biuro Obrońcy Publicznego wnioskuje o przesunięcie Twojego postawienia w stan oskarżenia na luty. dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego w tym wydziale. Czy zrzekasz się prawa do postawienia w stan oskarżenia dzisiaj, aby Twoja sprawa mogła zostać przesunięta na dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na postawienie w stan oskarżenia?
Tak, właściwie.
Usunięta dyskusja. Sąd uznaje, że oskarżony świadomie i rozważnie zrzekł się prawa do szybkiego oskarżenia i że ta Rada Akt chce, aby w tym protokole, w tym zrzeczeniu się, które zostało wyznaczone na postawienie w stan oskarżenia w tym wydziale na dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, pozostało, że nie ma kaucji. Dobrze, dziękuję.
I podczas gdy to wszystko działo się na sali sądowej, były rzeczy, których nie dałoby się wychwycić, słuchając tylko transmisji. Ponieważ tutaj w Law and Crime mieliśmy członka naszego zespołu, który był tam na miejscu i mówią nam, że Nick Reiner nie był zaskoczony tym, co się działo. Zanim rozprawa się w ogóle zaczęła, widziano go, jak rozmawiał i śmiał się z zastępcami szeryfa. Miał ogoloną głowę i lekki zarost. Wyglądał na zmęczonego, ale nie wydawał się wstrząśnięty. Jego brat i siostra nie byli dziś na sali. Alan Jackson tymczasem chodził tam i z powrotem, krzyżował ramiona. Rozmawiał przez telefon. Z tego, co nasz człowiek na sali sądowej mógł zobaczyć, był wyraźnie spięty, nawet zanim poprosił o rozmowę z sędzią. Po prostu wydawał się bardzo napięty w tym momencie. Gdy przesłuchanie się zakończyło, Jackson nie wyszedł po cichu. Wyszedł prosto z sali sądowej, minął kamery i podszedł do mikrofonów. I właśnie tamta sprawa nabrała kolejnego zwrotu, już poza gmachem sądu. Alan Jackson. Nie unikał kamer, podszedł prosto do mikrofonów. I zanim ktokolwiek zdążył zadać pytanie, wyjaśnił jedną rzecz. To nie było strategiczne wyjście, jak mówi. To nie było coś, czego chciał.
Musiałem wycofać się jako obrońca Nicka Reinera. Okoliczności poza naszą kontrolą, ale co ważniejsze, poza kontrolą Nicka, zadecydowały o tym. Niestety to uniemożliwiło nam dalsze reprezentowanie Nicka. Z przyczyn prawnych i etycznych nie mogę wyjaśnić wszystkich powodów, choć wiem, że to pytanie wszystkich nurtuje. Oczekujemy, że obrońca z urzędu przejmie sprawę, został już wyznaczony i bardzo kompetentnie będzie chronił interesy Nicka Reinera w dalszym postępowaniu. Ale bądźcie pewni, bardzo, bardzo pewni co do tego. Ja i mój zespół pozostajemy głęboko, głęboko zaangażowani w Nicka Reinera i jego najlepsze interesy.
W rzeczywistości wiemy, nie tylko jesteśmy przekonani, ale wiemy, że proces prawny ujawni prawdziwe fakty dotyczące okoliczności tej sprawy. Sprawa Nika? Wiecie, w ostatnich trzech tygodniach dużo zostało napisane, dużo napisano o Niku, o jego rodzinie, o okolicznościach. Spekulacje pojawiają się w prasie. piętnastego grudnia wcześnie rano byłem w Nowym Jorku i odebrałem telefon. Ja i mój zespół rzuciliśmy wszystko. I przez ostatnie trzy tygodnie poświęciliśmy dosłownie każdą wolną chwilę, aby chronić Nika i jego interesy. Zbadaliśmy tę sprawę od A do Z, z każdej strony. Czego się dowiedzieliśmy? I możesz być tego pewien. Jest to, że zgodnie z prawem tego stanu, zgodnie z prawem Kalifornii, Nick Reiner nie jest winny morderstwa.
Wydrukuj to, wydrukuj to. Chcę, żebyś przemyślał to zdanie. Niewinny morderstwa. Jackson nie powiedział, że Nick Reiner nie zabił swoich rodziców. Nie powiedział, że Nick Reiner jest niewinny. Powiedział: zgodnie z prawem w Kalifornii Nick Reiner nie jest winny morderstwa i to rozróżnienie ma znaczenie. Prawo Kalifornii pozwala, by ktoś popełnił czyn, nawet śmiertelny, i nie był uznany za winnego morderstwa. Jeśli prokuratorzy nie mogą udowodnić wymaganego stanu psychicznego, zamiaru, złej woli lub zdolności, może to otworzyć drogę do obrony związanej z niepoczytalnością, niezdolnością umysłową lub brakiem przestępczego zamiaru. Warto jednak podkreślić, że Jackson nie wskazał, która z tych linii obrony mogłaby mieć tu zastosowanie. Powiedział, że jego zespół prowadził śledztwo w tej sprawie. Cytuję od początku do końca. Przeanalizowali sprawę i doszli do wniosku, że sama ustawa zmienia sposób, w jaki należy teraz patrzeć na tę sprawę. Prokurator okręgowy hrabstwa Los Angeles. On sam podszedł do mównicy i jasno dał do zrozumienia, że biuro prokuratora nie zamierza się wycofać.
W naszym systemie wymiaru sprawiedliwości każdy oskarżony ma prawo do adwokata, który będzie gorliwie bronił jego interesów i robił to skutecznie. Tak samo Nick Reiner, niezależnie od tego, czy to Alan Jackson, ktoś z biura obrońcy publicznego, czy inny adwokat, ma prawo do tego adwokata i dopilnujemy, żeby go otrzymał.
Druga kwestia, w procesie współpracy z tym adwokatem dopilnujemy, żeby biuro prokuratora udostępniło temu adwokatowi pełny wgląd we wszystkie materiały dowodowe dotyczące tej konkretnej sprawy. Niezależnie od tego, czy chodzi o przesłuchania, jakiekolwiek nagrania wideo czy opinie biegłych, dopilnujemy, żeby ten adwokat otrzymał wszystkie niezbędne informacje, by skutecznie reprezentować swojego klienta przed sądem. I po trzecie, jesteśmy całkowicie przekonani, że ława przysięgłych uzna Nicka Reinera za winnego ponad wszelką wątpliwość brutalnych morderstw jego rodziców, Roberta Reinera i Michelle Singer Reiner. I zrobi to jednogłośnie. Bardzo dziękuję.
Tak więc na tym etapie sprawy się obecnie znajdują. Nick Reiner pozostaje w areszcie, bez możliwości wyjścia za kaucją, a teraz reprezentuje go obrońca z urzędu. Nie jest to znany i prawdopodobnie bardzo drogi adwokat Alan Jackson, którego możecie pamiętać oczywiście z procesu Karen Read, gdzie udało mu się uzyskać uniewinnienie. Oczekiwano, że będzie to bardzo głośna obrona, ale Alan Jackson nie będzie wspierał Nicka Reinera. Przesłuchanie Nicka Reinera, podczas którego złoży oświadczenie, przesunięto na dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To wszystko w tej sprawie od Law and Crime. Subskrybuj nas na YouTube, Spotify, a także na Peacock. Jestem Krzysztof Stewart. Do zobaczenia.